Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj miał być filmik, miała być relacja z nadwody z rybkami. Niestety nie udało się nic złowić. No cóż, no cóż, tak bywa. Bez brania byłem także totalna porażka, ale najważniejsze, że na rybach. No i z, przy okazji postanowiłem, nagrałem sobie taki wcześniej krótki materialik z taką prostą czynnością, którą, no, w którą jeszcze niewielu wędkarzy, nawet wydaje się doświadczonych, nie radzi sobie, nie wie jak to, jak to ugryźć. Dla ludzi robiących woblery, czy też często łowiących na woblery, ta czynność wydaje się taka no, banalnie prosta w sumie. Chodzi o ustawianie woblerów, tak? Często jeszcze miałem takie, nieraz mi się zdarzało, że kolega nawet tak chciał woblera, coś na szybkiego chciał jakieś woblery. Pytam, mówię, ustawisz sobie? No nie, no nie wiem jak akurat, nie, nie umiem dobrze ustawić, nie? No to dobra, nie? No i dlatego, dlatego w tym filmiku chciałem wam pokazać, mówię, bardziej mówię to dla początkujących wędkarzy, ale może ktoś ze starszych wędkarzy, którzy dopiero zaczynają łowić na woblery, bo niektórzy nie łowią dużo na woblery, jakieś tam gumki, obrotówki, tego typu rzeczy, no i zaczynają swoją przygodę z woblerami, także obejrzyjcie sobie, jak, jak się ustawia woblery. Bardzo prosta czynność, nic skomplikowanego, także mam nadzieję, że będzie w tej wodzie dobrze widać, jak to, jak, jak to się zachowuje, jak, to, jak wobler się zachowuje w trakcie ustawiania. Także zapraszam do oglądania. Tu mam taki, wybrałem sobie specjalnie taki kolorek akurat, żeby go dobrze było w wodzie widać. Nie wiem, czy będzie widać, zobaczymy. Ale mówię, prosto z pudełka wyjęty, nawet nie wiem dobrze jak on chodzi. Zobaczymy sobie. Widzicie, ucieka sobie w stronę środka rzeki. I teraz jeśli wobler ucieka sobie w stronę środka rzeki, to oczko, które tutaj mamy, musimy delikatnie przegiąć w drugą stronę, przeciwną, tutaj w tą, w prawo. Nie robimy tego nie wiadomo jak mocno, tylko delikatnie. Ja użyłem sobie taki duży kombinerek, ponieważ mi jest najwygodniej takimi dużymi, łatwiej jest, najłatwiej jest chwycić. Jest pewny taki chwyt, nie wiem, niektórzy używają innych, ale mi akurat takie pasują. Sobie takie noszę zawsze. I teraz zobaczymy, czy się lekko przestawił, czy trzeba będzie go jeszcze... O, się splątało. No, już, już, już nie wiem, czy jest dobrze, czy zobaczymy. Troszkę go dalej opuścimy. No, przy takim, widzicie, przy wolnym prowadzeniu ten wobler sobie w miarę normalnie pracuje, ale przy szybkim przeprowadzeniu, jak go szybciej przyciągniemy jeszcze, jeszcze potrafi go do środka, wypycha do środka nurtu, także znowu trzeba to oczko jeszcze delikatnie w prawą stronę tutaj tą moją przeginamy. To są dosłownie minimalne ruchy, to nie może być jakiś tam No, chyba przesadziłem akurat. No widzicie, przesadziłem. Tak, przesadziłem troszkę. Dobra, musimy go delikatnie skorygować znowu. Teraz przesadziłem, mówię. Teraz widzieliście, wobler ucieka w stronę brzegu tutaj. Także muszę go ustawić sobie lekko, przeginam oczko w tą stronę znowu, w lewo. No chyba będzie dobrze. Przy szybszym prowadzeniu, o, fajnie myka sobie na boki, prawo, lewo, ale, ale go nie wypycha normalnie. Nie, wy, nie wywala go. Chociaż jeszcze nie, jeszcze delikatnie go weźmiemy, bo widzę, że tak. Ale to dosłownie będzie tylko taki smyk. I teraz powinno być już ok. Tak, teraz chyba jest już idealnie. Tak, teraz jest elegancko, zobaczcie sobie. Wobler przy takim szybszym prowadzeniu wolno normalnie sobie idzie, tak? Pracuje. I teraz jeśli go wezmę, nawet szybciej poprowadzę, go nie, wy, nie wywala. No i nieraz mówię, to oczko tutaj yy, przy sterze, nieraz specjalnie przestawiamy sobie prawo, lewo, gdyż tak jak tutaj na przykład taka miejscówka jest, widzicie, nieraz byśmy chcieli, żeby ten wobler dłużej trzymał się środka rzeki bardziej. To już akurat mówię nie ja, tylko ja teraz już parę, parę filmików o tym ludzie nagrywali. Też widziałem, także, ale może komuś umknęło. Także mówię, tym oczkiem nieraz potrafimy sobie właśnie, jeśli chcemy, żeby wobler bardziej się trzymał środka nurtu, wychodził tutaj w tą stronę, to to oczko delikatnie przeginamy w tą stronę do środka nurtu, tak? No i wtedy mówię, ten wobler przy takim wolnym prowadzeniu będzie sobie w miarę normalnie pracował, a przy szybszym takim on będzie uciekał do środka, ale mówię, ale go, wiadomo, nurt go będzie wpychał cały czas tutaj w brzeg, go będzie wpychał w brzeg i przez to, że to oczko jest lekko skierowane w przeciwną stronę od środka, tak jakby od, od brzegu, ten wobler sobie po prostu będzie lekko cały czas do środka uciekał minimalnie. Także dobra, to by było na razie tyle. Spróbujemy coś w końcu złowić, a nie tylko jakieś teorie. Czas na praktykę. Dobra, walczę.